Piotrunia, jak myślisz, które miejsce zajmiemy jutro? Czy dzisiaj? Dzisiaj na wyścigach?
We will say uh, what time we will talk.
We'll say what time we'll talk.
Siemaneczko moi drodzy, prawy lewy skiff strony raz jeszcze. Kolejny odcinek, tym razem wyjazd do Drezna. Mam nadzieję, że spodoba wam się taki rodzaj vloga. Jeżeli oczywiście takie rzeczy lubicie, dajcie mi o tym znać w komentarzu, żeby nie było na tym kanale po prostu nudy wioślarskiej, bo trochę taki sport jest troszkę nudny. Ale my spróbujemy, ja spróbuję, my, ja spróbuję, aby tej nudy było jak najmniej. No i dzisiaj pakowanko, szykuję się na wyjazd. Jutro widzę się z chłopakami, dzisiaj mamy czwartek, jutro piątek, wyjazd w sobotę. Regaty, zaczynamy od ergometru wioślarskiego na pięćset metrów na ergometrach R P trzy. Tak wyglądało to w zeszłym roku. No i potem na wodzie około sześć kilometrów z prądem, więc czeka nas jakieś piętnaście szesnaście minut wiosłowania. W systemie pole position, czyli najlepsi na ergometrze startują z pierwszego miejsca, potem za nimi co pięć metrów ustawiają się kolejne ósemki, więc generalnie jeżeli wygrasz na ergo, duża szansa, że poradzisz sobie i wygrasz na wodzie. Nasz cel oczywiście zdetrenizować ergometr, bo mamy w tym roku dużo mocy na ergo. No i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Ja natomiast teraz się pakuję a, i wam pokażę w sumie, co zabieram na te zawody. Więc patrzcie, co zabiera typowy wioślarz na regaty wioślarskie. Elo! Możemy jechać. Witajcie moi drodzy, jesteśmy właśnie już w hotelowym pokoju w Dreźnie, żeby nie było, widok na jakąś galerię. Wybieramy się właśnie z Piotruniem na śniadanie, bo dostaliśmy takie emblematy. Nie wiem, czy widać, chyba jeszcze nie do końca. To jest wszystko rozpisane, co, gdzie i jak. Mamy od ósmej do ósmej trzydzieści mamy śniadanie, jest godzina siódma piętnaście. Czas coś zjeść, bo o godzinie dwunastej zaczynamy pięćsetki. Także będzie grubo. Pogoda jest taka w sumie średnia, ale lepsza niż w tamtym roku. W roku mega gorąco i te ergosy się po prostu wyłączały. Tam były tablety na R P trzy, są takie tablety, zresztą wam zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dzisiaj jest trochę zimniej, ale może dzięki temu wszystko pójdzie sprawnie. Idziemy jeść. Szybka nagrywka ze śniadania. Piotrunia mnie zabije. Ale tak, co tam jedzą wioślarze? Widzieliście, co spakowałem, teraz wiecie co, co jem. Jajuwa, kanapeczki. Porządne jedzenie, żeby była dużo siły. Jest spoko.
Jesteśmy właśnie tutaj na starcie. Przyjechała ciocia z wujkiem, jest i Kuba. E, zaraz startujemy, lecimy po rozgrzewce. dziesiąta trzydzieści start. Trzymajcie kciuki, bo jak ten film zobaczycie, to będzie już po. Ale trzymajcie kciuki.
In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. In our, in our, this is where we are. In our, in our, this is where we are. In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in our, in our, this is where we are. In our, in our, this is where we are. In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting.
Breslauer Mannschaft in diesem Jahr unterstützt, ähm, der Krankenkasse, die die Bootsfahrt übernommen hat für das Team. Um zu einundzwanzig, einundvierzig, one twenty-one, fifty-one. It's an amazing time, so Breslau is in front right now. Breslau also vor mit einer Zeit von eins einundzwanzig einundfünfzig, sich an die Spitze gesetzt. Und die Zeit von Zürich auch sehr, sehr gut, eins dreiundzwanzig null sieben.
Generalnie wyścig bardzo dobry. Na razie jesteśmy na prowadzeniu, więc masełko, nie, nie jestem w kadrze. O. Wyniki wszystkie, wszystkich lepsze niż się spodziewali, także petarda.
jeden dwadzieścia jeden z hakiem średnia, co możecie pobawić.
Das ist so eure Einschätzung, Jungs?
No i praktycznie e, dwóch chłopaków poniżej dwadzieścia, ja jeden osiemnaście siedem, Jordan jeden dziewiętnaście.
Was sagt ihr? Hm? War okay. Ja, hm, war okay, klingt jetzt nicht unbedingt nach Platz eins.
Super pojechał Przemek, Mateusz, tam wszyscy pojechali super, każdy według swoich możliwości.
Aber es wird noch fleißig gerechnet.
Więc będziecie mieli średnią całego przejazdu. Trzymajcie kciuki, jutro jedziemy z drugiej pozycji.
Wo sind eigentlich unsere Rechner hier?
sześć kilometrów, pozdro. Mniej niż dziesięć bil to lama?
Woda, woda szybka, nie? Woda jest szybka. Piotruś, yy, właśnie kręcimy łudę. Zaraz wchodzimy na trening, łódeczka spoko. Empacherek dwa szesnaście albo dwa siedemnaście, już nie wiem dokładnie. Bardzo ładna, bardzo ładna, oby szybko pływała.
Całkiem niezła, całkiem niezła. Znośna, bym powiedział.
Oby szybko pływała. Nurt jest duży, wiemy już dokładnie, jak pływać. Byliśmy na spotkaniu delegatów, więc teraz trening, jutro zawody. Zobaczymy, co się wydarzy.
Piotrunia, jak obstawiasz? Mamy starty za cztery godzinki. Jak nam pójdzie?
No, z dwoma łandami to chyba nie najlepiej. Wszystko poniżej pierwszego miejsca, no to będzie porażka raczej, no nie? No co mam wam powiedzieć? We will say what time we'll talk.
Ja mówię, spokojny start, a Sebastian
Wjechał, kurwa. Adam, z perspektywy sternika, jak byś to ocenił, jeżeli chodzi o trudność wyścigu? Z perspektywy sternika, czy o.
W skali podać?
jeden do dziesięciu.
sześć i pół.
sześć, tak? sześć i pół. Yy, możesz powiedzieć nam trochę odnośnie steru, jaka była sytuacja na samym początku, z czym się zmierzyliśmy?
E, na początku taka sytuacja, że złamaliśmy ster. A się wykrzywił, potem nam e, potem podjechała motorówka, wyprostował, tak. E, wyprostował niby, ale potem jak ruszyliśmy, to całkowicie wypadła. E, no i potem, no co, no nie mieliśmy steru, to w trzy sekundy nam dosłownie <laughs> włożyli na szybko e, nowy ster. Jak, jak okazało się teraz już to na mecie, to wystawał jakieś dwa centymetry <laughs> od łodzi. Więc to naprawdę fart, że dojechaliśmy.
Jesteśmy właśnie z Matim w takim małym e, punkcie gastronomicznym, gdzie można kupić tylko browary i kiełbasy. Po biegu, w ogóle tam był koniec wyścigu. Teraz łódeczki składają. Się skończył wyścig, dokładnie. Mati, na szybko, na gorąco, podsumowanko tego wyścigu, mam dokładnie minutę. Daję tobie trzydzieści sekund.
A więc tak, wyścig bardzo fajny, start jak w Formule jeden. Bardzo dużo emocji na starcie, tak jak nasz sternik Adam wspomniał, na samym początku od razu straciliśmy płetwę, bardzo szybki pit stop w wykonaniu organizatorów, organizacja świetna, jest super.
dziesięć sekund zmiana tego płetwy.
Zmiana.
I to jeszcze pod wodą.
Teraz może Sebastian powie, jak jego wrażenia, ponieważ bardzo go bolały ręce podczas wyścigu.
Nie wiem, powiem wam szczerze, że naprawdę sześć kilometrów pod wiatr, jeżeli ktoś, ktokolwiek wiosłuje, to naprawdę to nic przyjemnego, ale daliśmy radę.
O, są odciski, są odciski.
Tak. Daliśmy...
Mocno trzeba było trzymać wiosło.
Mocno daliśmy radę, to jest najważniejsze. Sternik się spisał, było sporo niebezpiecznych zakrętów, naprawdę. I no musieliśmy odpowiadać, bo czwarta ekipa no nie chciała nam tego trzeciego miejsca tak oddać, więc e, by, by, były, były wrzutki.
Były wrzuty, było, było kilka wrzut, broniliśmy, próbowaliśmy gonić.
Na pewno takie zawody na duży plus przed Mistrzostwami Europy, żeby się przetestować, żeby sprawdzić co nieco.
Naszą głowę, mamy silną, silne łby, będziemy, będziemy walczyć w, w Szwecji.
Tak jest.
Widzimy się na ceremonii. Krótkie podsumowanko. Tyle od nas na dzisiaj.
Do zobaczenia na scenie.
Następnym, do zobaczenia na scenie w następnym odcinku, bo tam będzie tylko chyba nagrane, jak wchodzimy na scenę. Bye bye.
Cześć.
Subskrybuj kanał od tutaj, tu, tu.
Tu.